Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i dziś chciałam Ci powiedzieć o moich doświadczeniach z Walią. Walia jest jednym z regionów Wielkiej Brytanii. Regionem, który lubię, jeżeli chodzi o przyrodę. Naprawdę, Walia jest piękną, piękną krainą. Są tam góry, jest tam mnóstwo przyrody, zieloność i tak dalej. Pod tym względem Walia jest super. Co jest jeszcze super w Walii, to że ceny mieszkań i domów, czy też wynajmu są naprawdę niskie. Na przykład za cenę mm, pokoju w Bristolu można wynająć dom w Walii. Tak więc no, jest różnica olbrzymia. Jest to oczywiście, ma to swoje przyczyny. Jest to związane z tym, że na Walii jest mało pracy, a szkoły często mają niski poziom, więc nie każdy chce tam żyć. Ciekawostką jest to, że Walijczycy to są stuprocentowi Brytyjczycy. W innych regionach jest tych genów ściśle brytyjskich jest od osiemdziesięciu procent do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Natomiast Walijczycy to są taki tacy typowi Brytyjczycy. Natomiast jacy sami są ci Walijczycy? Jeżeli chodzi o pokolenie yy, średnie i starsze, no to dla mnie są to osoby bardzo przyjazne. Yy, po prostu, nie wiem, idziesz sobie i zaczynają do ciebie rozmawiać, jakby z tobą się zna, jakbyś, nie wiem, dwadzieścia lat była ich sąsiadką, czy był. I jest to troszeczkę zaskakujące, bo to jest bardziej takie otwarte nawet niż tutaj w Anglii, gdzie mieszkam. Ech, natomiast gorzej z młodzieżą. Ja akurat nie mam jakichś takich e, dobrych wrażeń z młodzieży walijskiej. Nie zapomnę na przykład, była godzina siedemnasta, dzień powszedni, chyba czwartek. I przewaliło się mnóstwo, całe stada młodzieży walijskiej, roz, rozchichotane, akurat rozchichotane to jest okej, tylko że oni byli pijani, oni byli po prostu pijani. Nie wiem, czy to było jakieś święto, ale był czwartek, siedemnasta, to była młodzież. Dlaczego tam prawie wszyscy byli pijani? Ja tego nie rozumiem. Tak więc, no, mm, to nie zrobiło dla mnie naj, najlepszego wrażenia i tam dziecka bym nie chciała wychowywać. Aczkolwiek uwielbiam tą naturę tamtejszą. Natomiast Walijczycy, to też duża część z nich jest bardzo nacjonalistyczna. I znam osobę, która skarżyła się, że no, była tam dyskryminowana przez młodzież walijską, bo nie przez przecież średnich i starszych, którzy są normalni. Natomiast ta młodzież, no jest jaka jest i akurat nie zrobiła na mnie zbyt dobrego wrażenia. Ale generalnie, jeżeli ktoś jest odporny, <laughs> trafi na jakąś wioskę z głównie ze starszymi lub w średnim wieku, to wydaje mi się, że i nie wiem, pracuje przez internet albo ma pracę zdalną innego typu, to w każdym razie może pracować jakoś zdalnie. To moim zdaniem jest to fajne miejsce do zamieszkania ze względu, jeżeli ktoś lubi naturę, albo jeżeli ktoś chce oszczędzać pieniądze, bo tam jest naprawdę tanio.
Takie są w każdym razie moje wrażenia z Walii, może masz inne. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję za uwagę. Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo.